Po jaką cholerę Jarosław Kaczyński poszedł zeznawać na prokuraturze? No cóż, cała sprawa zaczyna się w 2019 roku, kiedy rzekomo Jarosław Kaczyński wysłał list do Zbigniewa Ziobry, którego to listu rzekomo nie napisał, a Zbigniew Ziobro rzekomo go nigdy nie dostał, a w tym liście rzekomo było napisane coś takiego. Ziobro, jak ty kurwa nie przestaniesz wydawać na prawo i lewo pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, a te twoje przydupasy nie zaczną rozdawać garnków i mikrofalówek w kołach gospodyń wiejskich z tytułu podpieprzanych pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, to zobaczysz, że kiedyś nam się to tak czknie, że stracimy nie tylko władzę w tym kraju, ale jeszcze nam zabiorą pieniądze. I właśnie o to chodzi. Prokuratura szuka dowodu na to, że Jarosław Kaczyński doskonale wiedział o tym, co i z jakim rozmachem rozwala Zbigniew Ziobro ze swoimi przydupasami, bo dzisiaj prokuratura musi udowodnić, że decyzja Państwowej Komisji Wyborczej o odebraniu subwencji PiS-owi jest decyzją sine qua non idealną. I żaden Sąd Najwyższy Manowskiej czy kogo innego nie powinien podważać takiej decyzji, jeżeli będzie wyrok sądu. Dlatego ja jestem za tym, żeby przestrzegać wyroków sądu, ale przestrzegać wyroków sądu, które są wydawane na podstawie dowodów i rzetelnego postępowania, a nie na podstawie tego, że jedna czy druga kucharka albo odkrycie towarzyskie Jarosława Kaczyńskiego pomiędzy klepaniem kotleta a nalewaniem barszczu z uszkami Kaczyńskiemu wyda jakieś postanowienie, które jest warte 75 milionów. Więcej na ten temat znajdziesz na moim kanale na YouTubie. Link do kanału masz tutaj, ewentualnie w moim bio. Sprawdzaj, bo tam naprawdę dużo ciekawostek.